Cześć. Wczoraj dotarła do mnie paczucha z Chin. Wyczekiwany amortyzator. Czekałem na niego dwadzieścia osiem dni, no więc nie najgorzej. Przy okazji załapałem się na nowy pomysł rządu. Tu proszę bardzo, w tym miejscu opłata skarbowa czterdzieści pięć złotych pięćdziesiąt, czterdzieści pięć pięćdziesiąt. Na szczytne cele. No ale to pomińmy. Zobaczymy, co się w środku mieści. Mam jakieś takie szczęście, że zawsze jak zaczynam cokolwiek nagrywać, to od razu ktoś włącza kosiarkę. A jesienią będzie jeszcze ciekawiej, bo będą drzewo non stop piłować. Ludziska. Dobra. Jest jakiś suwenir w środku? Nie ma. Ale jeden worek. Drugi worek. A jest suwenir. Zobaczcie, taki bidonik. Balony. Balony z Chin. O, przestał kosić. Może mu się popsuła? Dobra. Jak to to wygląda? A, tu jest takie zabezpieczenie plastikowe na widełkach. Jakiś olej. Mam nadzieję, że to jakaś konserwacja. No zresztą to jest powietrzny, to oleju tu raczej nie powinno być. Dobra, tak. Powiem wam tak, w rękę się weźmie, to jest strasznie leciutki. No ale w sumie nie ma tu ani oleju, ani sprężyny. Stąd ta waga nieduża. Tu jest blokadka. Rozetnę. Patrzymy, jak to to wygląda. I tak wygląda blokada. No, metalowa jest. Myślałem, że będzie plastikowa. Tak jak oglądałem na zdjęciu. Dobra, tym to się zajmę później. Tutaj mamy chyba bieżnię do łożyska.
I te amortyzatory są dostępne chyba w trzech rozmiarach. Na, tu jest akurat na kółko dwadzieścia sześć, ale są na dwadzieścia dziewięć i chyba na dwadzieścia siedem i pół. W każdym razie jest na trzy rozmiary. O, tu jest ta gwiazdka, co się wkłada w rurę. I tu jest, tu jest bieżnia, ale w ofercie pokazywali dwie. No dobra. Różne rzeczy pokazują. W telewizji też. A nie zawsze to się zgadza później z rzeczywistością. Rura steru kierownicy jest też w dwóch opcjach. Czyli jest taka taperowana. Jedna ósma cala na cal na półtorej cala i całościowa jedna ósma cala. Gdzie to wywalę? Dobra, niech tu leży na razie. O, znowu odpalił. Dobra, bieżnia wchodzi, wchodzi. Tutaj co mamy? Aha, tu jest koreczek od, pewnie od wentyla. Tak, zgadza się. Od wentyla koreczek, żebyśmy mogli sobie napompować do odpowiedniego ciśnienia. Zobaczcie, w tym miejscu na gwint M sześć jest przegwintowany otworek, także będzie można sobie zamontować błotnik, bo pierwotnie to chciałem tutaj w tą dziurę, tak jak mam założone do, do tej pory, ale to za bardzo mi się nie podoba. A tak powiem, że... Aha, tu jest nawet tabela ciśnień podana. Chyba. Tak. Tu jest, tu jest naklejona, podana tabela ciśnień. Nie wiem, czy to będzie widać tutaj. No akurat chyba nie będzie widać. Wierzcie mi na słowo. No dobrze, taki, no mówię, prezentuje się fajnie, a jak się będzie sprawował, to zobaczymy, jak to działa. Ech, działa. Nie wiem, co tutaj jest za ciśnienie nabite, ale działa.
No dobrze, w takim razie musimy go przeszczepić w miejsce tego oto wysłużonego RockShoxa. No i właśnie, tak jak mówiłem, tak niezbyt ciekawie wygląda, jeżeli jest błotnik założony bezpośrednio tutaj. Myślę, że znacznie lepiej będzie wyglądał, jak będzie w tym miejscu założony. Ale to zobaczymy. Dobrze, teraz muszę to porozkręcać. A jeszcze tak przyłożę, jak to wygląda. Jak to to się prezentuje tak. No, wygląda fajnie. Do całości kupiłem nowy mostek. Już widzę, że ta redukcja nie będzie potrzebna. Bo akurat wchodzi na ster kierownicy bez problemu. Ale dokupiłem jeszcze tutaj taką redukcję, bo mam kierownicę na dwadzieścia pięć. Oraz tutaj wszystkie łożyska też kupiłem nówki. No i dwie tutaj takie redukcje na wysokość pewnie się przydadzą. Rower wyprowadziłem z garażu. Stawiam na stopce. Kurczę, co on mi tak jakoś dziwnie. Ja wam pokażę. O, o, i stoi mi w tą stronę się przewraca. Co jest, mówię, no, nóżka się skrzywiła, czy co? Ja tu patrzcie, kurne, na kapciu stoi. <laughs> Nie jeździłem, stał w garażu i złapał kapcia. Chyba dlatego, że ostatnio nakręciłem film o, o tych dętkach. Więc Robert się wkurzył i powiedział, chcę mieć nową dętkę. Chociaż kurne jest taki wybredny, bo już nową ma, oryginalną, prosto ze sklepu, z Chinów. Zainstalowałem już nowy mostek. Tak to się prezentuje. Króciutki. Od osi kierownicy do osi steru jest pięćdziesiąt milimetrów. Ten stary miał jedenaście, także o ponad połowę skróciłem. Tak wygląda. Amortyzator też już jest założony. Nowe łożyska. Hamulec. No tak się prezentuje. No i jeszcze błotnik oczywiście trzeba założyć, ale będę musiał coś pokombinować, bo ten co zakupiłem to jest pod inny system montowany. I tu jest blokadka. Blokadka jest fajnie rozwiązana, bo nie trzeba wszystkich tych ustrojstw ściągać, gripów, tych, tych wszystkich manetek. Tu jest tu, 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 o tu, od spodu widać. Widać tutaj tak w tym miejscu jest taki ma- maleńki zawiasik.
Popuszczamy sobie tą śrubeczkę i się otwiera fajnie zawiasik. Nie tą śrubeczkę, tą śrubeczkę tu. Yy, popuszczamy sobie zawiasik i można sobie fajnie zainstalować bez demontażu tych pozostałych rzeczy. No i to działa tak o. Mam już zablokowane. No jedną ręką to będzie mi ciężko pokazać. No, no nie, nie drgnie w ogóle, nie? I teraz tu naciskamy sobie kłódeczkę. Odblokowane. Też słabo widać. No jedną ręką nie nacisnę odpowiednio, ale, ale działa. To jest najważniejsze. Jak zakładałem ten wyświetlacz, patrzę, co on taki kurczę, jakiś taki jakby porysowany, matowy. Myślałem, może mi jakąś używkę sprzedali, no bo takie, no widać, takie rysy jakieś. Mówię, co to za wyświetlacz jakiś taki byle jaki. I nawet wziąłem tak palcem w tym miejscu i tak przejechałem i zobaczcie, o. Mówię, co jest, od, od paznokcia się rysuje. No, ze mnie taki mędrzec. Zapomniałem, folia była tak przyklejona, to już miałem popuszczone na różku, ale była tak przyklejona, że zupełnie jej nie było widać. Ja myślałem, że to szkiełko tak porysowane, a popatrzcie. Jest super nówka, w ogóle nie śmigana. Hmm. Więc na dzisiaj prace zakończone. Trzeba się szykować do roboty na drugą zmianę. A część następna w kolejnym filmie, na który serdecznie zapraszam. Cześć!